Dzisiaj porozmawiamy na temat doboru naturalnego, czyli tak zwanego głównego mechanizmu ewolucji, który mm, zapewniał po prostu przetrwanie najsilniejszych osobników, ym, a najczęściej eliminował osobniki o cechach, które są niekorzystne, bo wiedział z góry, że takie osobniki nie przetrwają w środowisku, które się zmienia, ponieważ nie tylko ym, środowisko ewoluuje, ale także gatunki ewoluują w celu przystosowania się do tego środowiska, które się zmieniało w trakcie właśnie ewolucji na Ziemi. Tutaj napisałam takie podstawowe cechy i zaraz to omówię, no bo wiadomo, to jest taki długi tekst. Więc dobór naturalny ogólnie zachodzi, mm, jakby został <laughs> wymyślony jakby yy, przez Darwina i on zachodzi najczęściej w populacji, która właśnie jest liczna i w której jest duża zmienność genetyczna, czyli mamy mm, osobniki, które się po prostu od siebie różnią i te, które mają akurat korzystne cechy w danym środowisku, będą tak zwane mm, osobnikami faworyzowanymi, czyli będą bardziej mm, takie, no, będą miały większą szansę na przetrwanie, bo tak zwany dobór natura- naturalny będzie je faworyzował, czyli będzie chciał, aby takie osobniki po prostu przetrwały, po to, żeby te cechy, które one posiadają, takie geny zostały przekazane potomstwu, aby potomstwo miało takie geny, które zapewni im przetrwanie i aby populacja i kolejne pokolenia mogły przetrwać, aby gatunek mógł przetrwać. Więc ogólnie polega na tym, że osobniki o cechach korzystnych w danych warunkach mają większe szanse na przeżycie od tych, co, od osobników, co mają mniej korzystne cechy lub w ogóle niekorzystne. I bardzo istotne słowo jest w danych warunkach, ponieważ ym, to, że na przykład na pustyni korzystne będzie to, że zwierzę będzie miało ubarwienie na przykład piaskowe, czyli maskujące się do otoczenia, nie znaczy, że takie zwierzę będzie ym, faworyzowane na przykład w lesie tropikalnym, gdzie wszystko jest y, zielone. Więc w danych warunkach oczywiście. Y, I wtedy takie osobniki mogą się rozmnażać i przekazywać potomstwu korzystne geny, które właśnie zapewniły im to przetrwanie. Wtedy ta korzystna cecha jest utrwalona w populacji, co prowadzi do adaptacji do nowych środowisk życia w kolejnych pokoleniach. Więc w skrócie to jest taka dosyć trudna definicja, ale właśnie istotne jest to, że ona zależy od zmienności genetycznej i po prostu osobniki o cechach korzystniejszych w danych warunkach mają większe szanse na przeżycie, bo mogą być faworyzowane. faworyzowane. Ym, tak samo jakbyśmy na przykład wzięli sobie grupę sportowców i grupę zwykłych ludzi i powiedzieli, że ten, kto na przykład y, szybciej przebiegnie jakiś dystans, ten przeżyje na przykład. No to wiadomo, że w tym momencie przeżyją, yy, przeżyją ci sportowcy, czyli osoby, które są zaadaptowane do takiej sytuacji, są jakby przystosowane, ponieważ posiadają takie korzystne cechy, są wysportowane i one przeżyją, ponieważ one przebiegną szybciej niż takie zwykłe osoby, które w danych warunkach yy, no, nie są tak wysportowane. Ale na przykład gdybyśmy wzięli znowu tą samą grupę mm, osób zwykłych tak zwanych i osób y, wysportowanych i wzięlibyśmy je na przykład, nie wiem, y, do laboratorium i wtedy kazalibyśmy im coś zrobić. To załóżmy, że te zwykłe osoby, w cudzysłowie naukowcy, yy, szybciej by tam wykonali coś tam w tym laboratorium niż sportowcy, no bo się na tym znają i wtedy oni by przeżyli, bo by wykonali daną pracę. Trochę taki bez sensu przykład, ale chodzi o to, że w zależności od środowiska różne cechy są mm, faworyzowane. W zależności właśnie od tego, czy ta cecha jest po prostu przydatna, bo to, że jesteś wysportowany, może nie być przydatne właśnie w laboratorium. Tam może się przydać bardziej Twoja wiedza, a nie Twoja sprawność fizyczna. No w każdym razie są trzy rodzaje doboru. Jest stabilizujący, jest kierunkowy i jest rozrywający. I tutaj mam właśnie trzy wykresy. Tu będzie nasza liczba osobników, tu będzie jakby ich fenotyp, czyli ich cecha, na przykład właśnie to, jak wyglądają, załóżmy. I teraz sobie zrobimy taki standardowy wykres, jakby wyglądał normalny. I teraz pokażę, jak ten wykres się zmieni na podstawie tego, jaki dobór będzie działał. Czy będzie działał dobór stabilizujący, czy kierunkowy, czy właśnie rozrywający. Jeżeli będzie działał dobór stabilizujący, to jeszcze tylko tu chciałam dorysować, żeby było widać, że tutaj można by powiedzieć, że tu są takie cechy skrajne. Tutaj widać, że takie optimum jest tutaj, jakieś tam cechy skrajne będą tutaj. I tak samo tutaj. Tu są ten żółty i ten różowy to są takie cechy skrajne. Takie najbardziej popularne to są właśnie te pomarańczowe. Tak można sobie zaznaczyć, że takie optimum jest właśnie tutaj. I dobór stabilizujący będzie eliminował osobniki z, fenotypu, z fenotypami skrajnymi. Czyli na przykład mamy tutaj, ym, załóżmy, białe, białą sierść, czarną sierść i szarą sierść. I białe i czarne osobniki będą y, eliminowane, pozostaną te, które są y, takie typowe, czyli właśnie szare, które są mieszanką. Nie są takie, nie są taką skrajnością. I tutaj właśnie myślałam, że tu mamy załóżmy kolor biały, tu szary, a tu czarny. I dobór stabilizujący ma na celu stabilizację tej populacji, czyli chce zapewnić jak najbardziej optymalne warunki, dlatego faworyzuje te osobniki o takich optymalnych, typowych fenotypach, czyli szarych na przykład, a eliminuje osobniki skrajne, czyli o białym i czarnym fenotypie na przykład, o fenotypach skrajnych po prostu. I do czego prowadzi dobór stabilizujący? On się nazywa stabilizującym, ponieważ zachodzi w stabilnym środowisku, czyli tak naprawdę Nie jest to jakaś gwałtowna zmiana. To jest bardzo istotne, że to jest stabilne środowisko, czyli nie jest on wywołany jakimś właśnie drastycznym zmian, drastyczną zmianą otoczenia. I ma na celu po prostu większą specjalizację ym, osobników, bo skoro środowisko jest stabilne, to możemy coraz bardziej specjalizować ym, osobniki w jakiejś tam danej y, cesze, która będzie korzystna w takim środowisku, no bo wiemy, że ono jest stabilne, wiemy, że ono się nie zmieni, a gdy było zmienne, to specjalizacja byłaby niekorzystna, no bo załóżmy, że mamy środowisko, które cały czas się zmienia, a my mamy osobnika bardzo wyspecjalizowanego, takiego, który przetrwa tylko w takim jednym środowisku na przykład. Załóżmy, że to jest trochę taki głupi przykład, ale załóżmy, że jest coś, że mamy osobnika, który przetrwa tylko w środowisku wodnym, bo środowisko jest wodne. On jest specjalnie tak świetnie przystosowany do środowiska wodnego, żeby jak najwydajniej pracować jakby w wodzie i żyć tam. Ale środowisko raz jest nagle suche, raz jest takie wilgotne, raz jest mokre i taki osobnik nie ma szans podczas przeżyć, żeby przeżyć w takich właśnie warunkach. Natomiast jeżeli mamy takie zmieniające się warunki, to najbardziej korzystny będzie osobnik, który będzie mm, taki mieszany, czyli będzie właśnie yy, i mógł żyć w suchym, i w mokrym, i w wilgotnym. Więc w, kiedy mamy stabilne środowisko, wiemy, jakie są jego warunki, no to możemy już się specjalizować, ponieważ yy, no jest to po prostu <laughs> korzystne. Dlatego też y, zmienność takiej cechy jest jakby wąska, ponieważ no zawężamy to, y, bo specjalizujemy się, czyli właśnie zawężamy naszą niszę, nie jesteśmy ekspertem od wszystkiego, tylko specjalizujemy się w danym temacie, mamy wąską zmienność tej cechy. Ym, dobrze, i jeżeli mamy to narysować właśnie na tym schemacie, to będzie ten dobór działać w taki sposób. O. Że po prostu on będzie przesuwał się do środka, czyli jakby wycinał nam nasze fenotypy skrajne, tak żeby było najwięcej tych ym, średnich. Widać, że tutaj liczba osobników średnich się nam zwiększyła, ponieważ przesuwa nam ten dobór sta- stabilizujący właśnie w, do, w stronę tej stabilnej cechy, w stronę tej takiej typowej, szarej y, cechy szarego osobnika w cudzysłowie. Więc tak wygląda dobór stabilizujący, czyli on po prostu działa w stabilnym środowisku, eliminuje fenotypy skrajne. Kierunkowy nazywa się kierunkowym, ponieważ będzie działał w jednym z dwóch kierunków, albo będzie przesuwał w lewo lub w prawo, czyli on będzie eliminował osobniki ym, o jednej ze skrajnych cech. Tak jak tutaj mieliśmy eliminację obu osobników, czyli znaczy osobników, obu ym, fenotypów, że tak powiem.
I stąd, i stąd. I białe i czarne były eliminowane. To w tym momencie on będzie eliminował albo czarne, albo będzie białe eliminował, czyli będzie się albo przesuwał w stronę białych, wtedy będzie eliminował czarne, albo będzie się przesuwał w stronę czarnych, będzie eliminował biały. Dlatego jest kierunkowy. I tutaj właśnie to narysowałam, czyli no w tym przypadku przesunęłam go w lewo. I widać, że nam się fenotyp przesunął w tym momencie, że mamy więcej białych i szarych, yy, a na początku były białe, czarne i szare. Teraz już nie mamy czarnych, mamy tylko białe i szare, czyli eliminacja osobniki o jednej ze skrajnych cech. Stabilizującym eliminujemy wszystko, co jest skrajnością, czyli biały i czarny. Tu eliminujemy tylko biały lub tylko czarny, ponieważ wartość średniej cechy się przesuwa właśnie w lewo lub w prawo. Zachodzi to w zmiennym środowisku. I do czego to prowadzi? Tak jak tutaj prowadziło to do większej specjalizacji, tutaj będzie to prowadziło do y, przekształcenia populacji. I polega na tym, że po prostu jest przesunięcie rozkładu częstości cechy w stronę jednej ze skrajnych wartości, czyli w stronę właśnie skrajnie białą lub skrajnie czarną. Średni jakby, średni rozkład tej cechy, tego fenotypu jest przesunięty właśnie w jedną stronę. Czyli stabilizujący ym, eliminuje wszystkie skrajności, a kierunkowy eliminuje jedną ze skrajności. Kierunkowy jest w zmiennym środowisku. I teraz możemy omówić przykłady, w jakich to zachodzi, bo zapomniałam tutaj dodać, że stabilizujący. Przykładem tego jest na przykład, <laughs> na przykład ym, anemia sierpowata, czyli choroba, a malaria, czyli też choroba w sumie, spowodowana protis, proti, wywołana przez protisty. Ym, I tak, anemia sierpowata to jest choroba genetyczna. I, i teraz na czym polega ta choroba? Ym, tutaj napisałam genotypy, które mogą występować. Jeżeli mamy um, homozygotę dominującą, jest osoba zdrowa od anemii sierpowatej, bo to jest choroba genetyczna, więc to są genotypy do tej choroby. Jeżeli mamy heterozygotę, jest to nosiciel, czyli ma tylko częściowo uszkodzone erytrocyty, ponieważ ta choroba ym, uszkadza erytrocyty, nasze krwinki czerwone. Ym, jest to nosiciel. Nie ma objawów choroby, ale ma częściowo uszkodzone krwinki. Jeżeli mamy homozygotę recesywną, jest to osoba całkowicie chora na anemię sierpowatą, prawdopodobnie no umrze na tą chorobę, no na pewno umrze na tą chorobę szybko. Yy, całkowicie ma zniszczone erytrocyty. I jaka jest zależność między tymi dwoma chorobami, anemią sierpowatą i malarią? Yy, taka, że obie dotyczą właśnie erytrocytów. Anemia sierpowata, ta choroba powoduje uszkodzenie erytrocytów, a mm, podczas malarii w erytrocytach rozwija się zarodziec malarii, który jest przenoszony przez komara, przez ślinę komara, ale ten zarodziec rozwija się w erytrocytach. Czyli w momencie, kiedy mamy osobę chorą na anemię sierpowatą, Ona, no ona umrze na anemię sierpowatą po prostu. Jeżeli mamy osobę zdrową, nie jest chora na anemię sierpowatą, ale jest chora na malarię, też umrze, ponieważ w jej erytrocytach rozwinie się ten zarodziec i też umrze na tą chorobę. Jeżeli mamy nosiciela, to on ma częściowo uszkodzone erytrocyty, więc nie może się w nich rozwinąć zarodziec malarii i nie ma objawów anemii sierpowatej, ponieważ ma tylko jeden allel, który warunkuje chorobę, a żeby choroba występowała, anemia sierpowata, musi być taki układ homozygotyczny. On ma tylko jeden wadliwy allel i dzięki temu tylko część erytrocytów jest uszkodzona, przez co ten zarodziec w tych erytrocytach się nie rozmnoży, nie przekształci się w dalsze formy. Dlatego jest to najkorzystniejszy układ, kiedy jesteś heterozygotą. Wtedy jesteś chory na anemię sierpowatą, ale na malarię nie zachorujesz. Ponieważ po prostu te erytrocyty się same zniszczą, zanim rozwinie się w ogóle w nich ten zarodziec. W tym przypadku one się zniszczą z powodu anemii sierpowatej, ale wtedy no, umrzemy na anemię sierpowatą. W tym przypadku one się zniszczą z powodu malarii, bo w tych erytrocytach się rozwinie zarodziec, a w tym przypadku w tych erytrocytach częściowo, w których miałby się rozwinąć ten zarodziec, one się zniszczą, zanim ten zarodziec się w ogóle rozwinie. Więc właśnie dlatego w Afryce na przykład jest dobór stabilizujący, który faworyzuje osobniki heterozygotyczne, czyli tak jakby te typowe. Można by powiedzieć, że osoby zdrowe to jest jedna skrajność, osoby chore druga skrajność, ponieważ mamy tutaj układy homozygotyczne, czyli albo same małe, albo same duże allele, a tu mamy mieszankę, mamy heterozygotę, czyli tak jakby taki typowy genotyp. Ym, dlatego też osoby z anemią sierpowatą ym, są właśnie faworyzowane, ponieważ w takich miejscach, gdzie malaria występuje, najczęściej właśnie w Afryce, yy, takie osoby przeżywają, a te po prostu umierają, bo normalnie jest to choroba. Dlaczego choroba miałaby być przekazywana dalej? To jest normalnie mutacja. Anemia sierpowata to jest po prostu choroba, która jest mm, mutacją, czymś niekorzystnym, co normalnie powinno zostać wyeliminowane w ten sposób, że po prostu osobnik by umarł i nie przekazałby dalej swoich genów. Ym, ale w tym przypadku osobnik zmutowany jest faworyzowany, ponieważ ten jeden gen wadliwy, jeden allel wadliwy jest korzystny, bo chroni przed malarią, na którą umarłoby, yy, umarłaby osoba zdrowa od anemii sierpowatej, a na anemię sierpowatą umarłaby osoba <laughs> chora, więc nosiciel jest najbardziej korzystny i jest właśnie yy, faworyzowany.
Natomiast jeżeli chodzi o kierunkowy, tutaj jest bardzo dużo mm, przystosowań. I tu mam parę przykładów właśnie doboru kierunkowego. Jest on w zmiennym środowisku, czyli załóżmy, że mamy sobie y, jakieś bakterie w naszym organizmie, które mogą nabrać oporności na antybiotyki, bo jeżeli będziemy za często mieć kurację antybiotykową, te bakterie się y, przyzwyczają po prostu i te antybiotyki nie będą działać. Y, dlatego to zachodzi w zmiennym środowisku, że właśnie te bakterie na początku no, umierają z powodu antybiotyku, ale ostatecznie y, jakiś ta, jakaś tam bakteria się zmutuje yy, i będzie po prostu opor, oporna na ten, odporna na te antybiotyki. No i przez to ona będzie dalej się rozmnażać, no bo będzie korzystne, miała właśnie ten korzystny gen i będzie go dalej przekazywać, no bo ona w końcu przetrwa w takim środowisku, yy, gdzie są antybiotyki, mimo że pozostałe bakterie, które nie mają tego genu, yy, umrą. Więc oporność na antybiotyki to jest coś, coś, co można nabyć, bo bakterie się same z tym jakby w naturalnym środowisku, gdzie nie ma antybiotyku, z tym się jakby nie rodzą, w cudzysłowie. One muszą to nabyć właśnie w ten sposób, że środowisko się zmieni. Melanizm przemysłowy, tak zwany mimetyzm, czyli upodabnianie się yy, zwierząt, organizmów, po prostu roślin, do otoczenia. Mamy mimikrę i mimetyzm. Mimikra to jest na przykład, kiedy zwierzę y, upodabnia się do innego zwierzęcia, które na przykład jest trujące, na przykład, nie wiem, trujący motyl y, i motyl, który jest nietrujący. I ten nietrujący motyl będzie mm, zmieniał swój wygląd, właśnie kolor, kształt, tak żeby udawać, że jest tym trującym, żeby nie jadły go jakieś tam drapieżniki. To jest mimikra, a mimetyzm to jest wtedy, kiedy zwierzę, w tym przypadku melanizm przemysłowy to jest ym, też motyl, upodabnia się do kory drzewa, ponieważ polegało to na tym, że ym, w środowisku mało uprzemysłowionym kiedyś nie było tylu jakby tych zanieczyszczeń, tylu przemysłów, przemysłu nie było tak rozwiniętego, nie było tych wszystkich fabryk i tak dalej. I kora drzewa była jasna, dlatego motyle były jasne, bo chciały się upodobnić do ym, jakby warunków środowiska. Ale potem, kiedy zaczęło się pojawiać coraz więcej zanieczyszczeń i te drzewa stały się, bo właśnie był rozwój gospodarczo-przemysłowy, drzewa stały się ciemniejsze, w sensie ich kora stała się ciemna. I wtedy nastąpiła w jakimś y, motylu po prostu mutacja, bo to wszystko jest spowodowane właśnie zmiennością genetyczną, ten dobór natura- naturalny. Y, a najczęściej zmienność genetyczna jest spowodowana po prostu mutacjami, czyli takim spontaniczną zmianą. Po prostu nagle coś występuje w środowisku. Jeżeli ta właśnie mutacja, ta zmiana będzie korzystna, Tak jak na przykład tutaj ta mutacja w anemii sierpowatej, to będzie faworyzowana. Jeżeli będzie niekorzystna, to osoby o in-, to takie osoby, osobniki będą eliminowane. Więc kiedy pojawiła się mutacja, że nagle pojawił się motyl czarny, ciemny w sensie. I się okazało, że on się właśnie dobrze mm, zlewa z tym, z tą korą drzew, na której żyje. Przez to jest mniej zauważany przez drapieżniki, przez co ma większe szanse przeżycia niż motyle białe. Przez co może się mm, rozmnażać, ponieważ no, jest go jakby więcej. Jest on właśnie faworyzowany przez taki dobór kierunkowy i on przekazuje ten właśnie gen, który warunkuje jego ciemne ubarwienie, bo zwiększa to po prostu szansę na przeżycie, bo osobnik, który jest barwą upodobniony do otoczenia, ma większą szansę na przeżycie, bo jest trudniejszy do zauważenia przez drapieżnika. Więc pojawiła się taka mutacja, że właśnie motyl stał się ciemny, bo kora drzewa była ciemna i to było takie sprawdzenie, czy właśnie ta mutacja będzie korzystna, czy niekorzystna w tych warunkach. W tych warunkach była korzystna, więc była faworyzowana przez dobór kierunkowy, bo taki osobnik właśnie nie był zauważony przez drapieżniki i mm, przekazywał dalej ten gen. Więc to jest melanizm przemysłowy. Właśnie melanizm od tego, że na przykład mamy melatoninę, czyli ten barwnik w skórze, który odpowiada za nasz, za naszą, nasz kolor skóry właśnie, Ym, nasz pigment jakby. No i przemysłowy, bo był związany właśnie z rozwojem przemysłu i z zanieczyszczeniem jakby zmianą koloru kory drzewa. Tak samo wszelkiego rodzaju barwy ostrzegawcze, jakieś pancerze, kolce, ym, substancje trujące, które wydzielają zwierzęta w celu obrony, są spowodowane zmiennym środowiskiem, czyli na przykład było w nim bezpiecznie, pojawił się nagle jakiś drapieżnik, więc takie zwierzę wytworzyło y, barwy ostrzegawcze, żeby po prostu tego drapieżnika ostrzec, bo nagle poczuło się zagrożone, żeby on nie atakował, bo sam też może y, zginąć. Tak samo wytworzenie odporności na jakieś środki owadobójcze. Y, owady stały się odporne, na przykład żyły sobie w normalnym środowisku i nagle stwierdzono, że zrobią tam sad. I, i wszystko popsikano tymi pesty, pestycyda, pestycydami. Yy, no i część tam owadów umarła, część owadów, załóżmy, się zmutowała. Się okazało, że te, które są zmutowane, są odporne na te pestycydy, więc yy, przeżywają, ponieważ jest to dla nich korzystne, mogą dalej żyć w tym środowisku, które nagle uległo zmianie, bo właśnie wystąpiły te środki chemiczne, które chciały je zabić. No i tylko te najsilniejsze właśnie zostały faworyzowane. Dobra, i teraz najkrótszy, czyli rozrywający, czyli różnicujący. Jest on rozrywający, ponieważ będzie on eliminował osobniki mm, szare, czyli te średnie, będzie faworyzował skrajność, czyli on jest przeciwieństwem stabilizującego, bo stabilizujący będzie nam usuwał skrajne fenotypy, rozrywający będzie nam usuwał ym, typowy fenotyp, czyli będzie to wyglądać o Tak jakoś. Tutaj on nam po prostu rozerwie to na pół. Na, na pół nam rozerwał i w tym momencie mamy skrajne fenotypy, które są w największych ilościach. Mamy biały i czarny. A szary został usunięty. Ym, I tutaj tylko dopiszę właśnie, że jest eliminacja typowych fenotypów, faworyzuje skrajne fenotypy, czyli biały i czarny tutaj będzie. Tutaj będzie szary, tutaj będzie szary i biały lub czarny. I rozrywający prowadzi do powstania dwóch populacji, skrajnych populacji, białej i czarnej. I to może prowadzić do powstania właśnie spec- do specjacji, czyli do powstania nowych gatunków, bo specjacja to powstanie nowych gatunków, więc kiedy mamy taki, takie rozrywanie, to może właśnie powstać mm, nowe gatunki, bo mamy takie skrajności, dwie różne populacje. Więc y, to są wszystkie te dobory. No i to w sumie trzeba pamiętać, że tylko zależy to od Darwina i tak.